Dawno korku nie było, ale tęcza jest, wiecie? Fakt, że było ograniczenie do sześćdziesięciu, a wszyscy jadą dziewięćdziesiąt, to ja jadę osiemdziesiąt, no. Ale korecek mamy. Korecek, proszę Państwa, jest. Nie ma to tamto, korecek musi być. Jak żeby to tak bez korecka. Pewnie jakiś wypadecek, bo widzę, że tutaj policja jedzie. Na sygnale, więc pewnie coś się dzieje. Aczkolwiek tutaj w tych rejonach, jak korka nie ma, to znaczy, że jest niedobrze. To jest podejrzane, jak tu korka nie ma. No, a jeszcze pięćset kilometrów, czyli jakieś trzysta na dziś. I koniec. Trzeba się wykąpać, zjeść coś jeszcze. Jodymy, jodymy, proszę Państwa, nie. Stoimy, stoimy. Nie ma tak dobrze. Korecek musi być. Trzeba się to jako tako przeciskać tutaj, bo tak to by człowiek do jutra nie dojechał. Się zastanawiam, czemu ciężarówki tak nagminnie jadą środkowym pasem. O, jeszcze nie stoję, jeszcze się toczę.
Jakby to powiedzieć, nie ma tragedii, no ale czemu ja stoję, a oni jadą? No, halo. Czemu lewy pas stoi, no? No. No i powiedzcie, że teraz ten pas będzie stał, a tamten będzie jechał. Żeby było sprawiedliwie, no nie? <laughs> A, trzeba się będzie dotankować. Jesteśmy w okolicy Norymbergi. I sobie jedziemy. I mam ćwiortkę, tak ciutkę poniżej ćwiortki. Znowu. Także się trzeba będzie dotankować. Mamy dziewięćdziesiąt trzy kilometry do C P N u. Także się dolejemy. I sobie będziemy jechać. Stówka tutaj to trzeba zwolnić. Dawno tędy nie jechałem.
Przedwczoraj. Nie, wczoraj. <laughs> Przedwczoraj. Przedwczoraj, bo tam spałem przed tym. No, to przedwczoraj tędy jechałem. O, żonka dzwoni. Jodymy, jodymy, proszę państwa, żeśmy się na chwilkę zatrzymali. Zrobiłem sobie kawku. Mamy sześćdziesiąt trzy kilometry do stacji benzynowej. I mamy już poniżej ćwiartki. Także jak się zatankujemy, to zjedziemy sobie na jakiś parking się wykąpać i spać. No, a tymczasem co? A tymczasem znowu zimno. szesnaście stopni tym razem, było dwanaście wcześniej. Kropi mrzy. Z tyłu mam piękny zachód słońca. A tutaj pada. No się pada, tak, kropi, no nie? Nawet jeszcze jakiś taki specjalnie zmęczony nie jestem, także może jeszcze troszeczkę machnę więcej, żeby jutro wcześniej nie zrywać się. Przecież nie wiem. Nie wiem. I pada bardziej, i pada mniej. Taka to se pogoda. piętnaście stopni teraz.
Uuu. Ale dobrze, jak tak pada, to się będzie fajnie. Ale słoneczko zachodzi ładnie. No pan panie nie musi zwalniać do pięćdziesięciu, no. Ale słoneczko, ale... Zobaczcie to. W lustereczku, widzicie? Jestem ciekaw, czy to będzie widać. Ale pięknie. <laughs> Ślicznie. No nic, jolimy, proszę państwa, dalej. Halo, halo, żeśmy się zatankowali byli. Dalej sączymy kawusie. Trochę wieje. Jest piętnaście stopni, proszę ja wasa we mnie. Zostało nam trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Także jeszcze jakąś stówkę dzisiaj machniemy i idziemy spać. A szukamy jakiejś stacji większejszej takiej, żeby, proszę państwa, się wykąpać być. I najlepiej jakby był jakiś McDonald's w pobliżu. <laughs> Chodzą mi fryty po głowie, proszę państwa. Fryty mi chodzą po głowie tak jak nie wiem. Fryty bym se zjadł był. A zobaczymy, jak mi się będzie jechać. Może mi się będzie dobrze jechać, to dojadę na miejsce. Nie wiem. Powiem wam szczerze, nie wiem. Dobrze mi się jedzie, nie jestem zmęczony jakiś taki czy coś. A może jeszcze z godzinkę pociągnę. Bo w nocy się fajnie jedzie, jak widzicie. Nie ma korków, nie ma nic, można ciąć.
Może zajadę. Bardziej w pobliżu. Nie wiem. Zależy mi najbardziej, żeby się wykąpać, bo taki jestem taki uklejony. No zobaczymy. Na razie zatankowałem, weszło osiemdziesiąt jeden litrów. Także dwadzieścia było w baku. A tutaj w ogóle gdzie się tankowałem, była fabryka Adidasa. I nie dość, że była fabryka Adidasa, to jeszcze był sklep firmowy, ale niestety zamknięty. No nic, będziemy się odzywać po drodze, jak sobie będziemy jechać. Na razie przejechaliśmy siedemset pięćdziesiąt, tak? Nawet ciutkę więcej. Hmm. Trzeba sobie jakąś muzyczkę włączyć i sobie jechać. Po prawej stronie mamy Norymbergię. Za tym laskiem. No. Odezwę się, jak podejmę jakąś decyzję.
Wypadeczek przed nami jakiś. Naustawiali takich uwaga, uwaga, uwaga i teraz widzę, że będziemy zjeżdżać w prawy pas. Tutaj na zakręcie było osiemdziesiąt w czasie deszczu. A tu cieli, kurde, jak głupki. No i wypadeczek jakiś, proszę Państwa. Wypadeczek się zrobił był. Zaraz zobaczymy, co tam się stało, bo tam widzę świateł naustawiali. Nie wiem, czy objazdem nie będziemy jecha- jakimś jechać. Bo widzę, że tu grubo tam coś. Hmm, hmm, hmm. No, chyba wszyscy skręcają w prawo. No i chyba droga zamknięta jest, na to wychodzi. No. Nie. Chyba jadą prosto jeszcze jednym pasem. No, widzę, że coś tam do góry się pnie. To zaraz zobaczymy, co się stało. Jedź ta pan, pany.
Ale to coś teraz jakoś się niedawno musiało stać, bo jechały te karetki i tym podobne. No to patrzmy, co się stało. Ale tu już zbierają wszystko. Chyba. Nie, jest osobówka rozwalona. Nawet nie jedna. Uuu, au, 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 auć. Trzy auta bez przodu. Trzy auta bez przodu, proszę państwa. Ajajaj. No nieładnie w taką pogodę grzać. Jak głupki. Stówką jeszcze tak można, ale kurna szybciej to... W dzień może można sobie pozwolić, bo lepiej widać. Ale w nocy... A tutaj jest osiemdziesiątka. Jakby jechali osiemdziesiąt, to pewnie nic by się nie stało, ale to... Grzeją debile jak głupkie. I tak potem mają. Mam nadzieję, że nikt nie zginął w tym wypadku. Jedno auto na lawecie już stało. I dwa były... Raz, dwa, trzy. Czyli w sumie cztery samochody. Wow. Łelala. Tutaj tą drogą tak się jeździ, kurna, jak rodeo. A, tak w ogóle to już niecałe dwieście kilometrów zostało do celu. Także już jestem na etapie szukania stacji benzynowej z prysznicem.
No, odezwę się, jak coś znajdę. O, jest stacja Shella. No, to niedługo się kąpiemy, proszę Państwa. Hihi, do później. Halo, halo. Zostało sto pięćdziesiąt dwa kilometry na jutro rano. Idziemy spać. jedenasta. Wystarczy na dzisiaj. Także dobranoc, słodkich snów, rano prysznic i w drogę. A tymczasem do jutra. Pa, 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 pa. Hej, hej. <laughs>